Witam, witam bardzo serdecznie do czytania, co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała na czas od 7 do 13 marca 2021. I jak zwykle, kochani, macie ilustrację oraz dwie wiadomości po lewej stronie. No dwie, bo jedna wyszła dokładnie ta sama, która była <laughs> w ubiegłym tygodniu. Ten mężczyzna w takiej właśnie pozycji. I poprosiłam o następną wiadomość, żeby była taka wspomagająca. I tu wygląda, że to bardziej jest twarz żeńska. Z ust wystaje jej, wychodzi piękna róża. To jest język, ale róża, znak miłości. <laughs> I trzecie oko. Teraz wiecie, że ja nie staram się podpowiadać, bo te trzy wiadomości są dla Twojej indywidualnej duszy. Co odczuwasz? Możecie się dzielić, zawsze proszę w komentarzach, bo może to komuś coś nasunąć, podpowiedzieć, ale naprawdę to jest wiadomość dla Ciebie. Tu, jak to ja zawsze mówię, jak piorun z jasnego nieba, objawienie, cud może, wspaniała wiadomość. Ktoś wyciąga pomocną rękę, myślałaś, wierzyłeś, bum, staje się. No i dziecko gwiezdne, wcale nie musi być małe dziecko, ale ktoś z innej planety, tak jak my jesteśmy, kochani, znaczna część nas z innych planet, ze wszechświata, nie na pierwszym życiu. Teraz, co jest ważne w tym tygodniu, zaczyna się siódemko, czyli to, co odczuwamy wewnętrznie. Nasza wewnętrzna prawda, to kim naprawdę jesteśmy. Warto się zamyślić, warto starać się dotrzeć do prawdy wewnętrznej, twojej własnej. Słońce w rybach, Wenus w rybach, oh boy, Wenus kocha być w rybach, bo jako planeta miłości, radości, wszystkiego to, co takie piękne. W rybach, które są bardzo duchowe, intuicyjne, mają super wyobraźnię, romantyczne, mistyczne, duchowe, spirytualistyczne, gotowe poświęcić się. My mówimy o pięknej, empatycznej, Nie tylko romansie na dzień czy noc, tylko o prawdziwie duchowym powiązaniu, duchowych znajomościach, romansach na poziomie duszy. Więc wcale bym się nie zdziwiła, gdybyśmy w przyszłym tygodniu spotkali nagle swoją bratnią duszę. Czy to będzie partner, partnerka na życie, czy też będzie to prawdziwy znajomy przyjaciel, współpracownik, współpartner w biznesie. Bardzo dobry czas. Teraz, co mówi ryba? Ja wierzę. No i o tym za chwilę będzie mowa. No i wreszcie oprócz Słońca i Wenus w rybach mamy nów Księżyca w rybach 13. W 23 stopniach 3 minutach. Ogromna moc. Ja naprawdę wierzę całą duszą i sercem, że jeżeli ktoś wierzy w coś mocno, wizualizuje, czegoś pragnie i to być może przez lata i do tej pory się nie spełniło, to będzie czas, że wreszcie może coś się stać. Na przykład cud. Tylko ryby potrafią w to naprawdę do tego stopnia wierzyć. I to ten nów księżyca 13 w 23 minutach i 3, przepraszam, 23 stopniach 3 minutach jest w domu ryb, w 12 domu. Tu nie ma mowy o kalkulowaniu, myśleniu, analizowaniu czy praktycznym podejściu. To wszystko jest, wierzysz, to się stanie. Bo żeby się stało, najpierw trzeba uwierzyć. Nie jak się stanie, to uwierzę, tylko ja wierzę, że się stanie. Ja wierzę, że ten cud jest możliwy. Ja wierzę, że mogę kogoś spotkać, kto jest dla mnie właściwy. Tylko tu pamiętajcie, że trzeba być najlepszą wersją siebie samego, żeby spotkać tę właściwą osobę. Jeżeli masz coś jeszcze do dopracowania, albo ciągle myślisz o eksie, okay, o kimś z przeszłości, sprawa jest niezakończona, to karmicznie będzie ci przyniesione znowu to samo. Spotkasz. Tyle, że to będzie to, czego jeszcze nie zrozumiałaś, jeszcze się nie nauczyłeś i trzeba będzie od nowa uczyć się, tyle, że z inną osobą. To warto pamiętać tak na marginesie, ok?
Ale cuda są absolutnie możliwe. Pierwsza wiadomość, ja sobie tutaj to postawię, żeby to jak najbardziej mieć na uwadze, ok, że to jest to, znowu co się powtarza, ta wiadomość. Ale teraz aż zapytałam, dlaczego to tak wychodzi. I patrzcie, że ta wiadomość też była w ubiegłym tygodniu. Z tym, że teraz ja troszeczkę odczuwam inaczej. Ona stoi na wodzie. Ok? Stoi na wodzie. Na łodzi. Woda jest spokojna. Cisza, spokój. Czyli spokój wewnętrzny powoduje, że ta łódź się nie kołysze i ona do wody nie wpadnie. Ona jest zamyślona. Ona przykłada wagę do tego, żeby mieć wewnętrzną harmonię, spokój. To jest dla niej ogromnie istotne. Na tym się skupia. Ale to wiąże się z tym, patrząc na tę fotografię, na nią i na niego, żeby pozwolić partnerowi bądź też partnerce spełniać swoją misję życiową. Tylko wtedy będzie harmonia i spokój w związkach. Między ludźmi też. Ty jesteś kim jesteś, wierzysz w co wierzysz, masz swoją misję życiową. Ja mam swoją i jestem kim jestem. Więc zamiast się kłócić i spierać, wywierać nacisk i powodować konflikt między sobą, spełniać siebie i swoje przeznaczenie, szanować się i kochać, kreując prawdziwe szczęście. Więc <laughs> to jest uzasadnienie właśnie tego, co widzicie tym razem. Piękne. No ja o tym mówię od dawna. Anioły tym razem mówią, Grace, ty jesteś spod znaku ryb, ty doskonale rozumiesz, o co chodzi, więc potwierdzają w tym tygodniu. To jest holistyczne uzdrawianie i karma. Numer 6 może wam coś mówić. Numer 6 to znowu jest harmonia, spokój wewnętrzny.
Trzyma klucz. Trzyma klucz. No więc co ta wiadomość mówi? Ta wiadomość mówi, żeby żyć w pełni, musisz rozumieć śmierć. No to jest to, co ja powtarzam i tak naprawdę to sobie kiedyś postanowiłam, tylko że zapominam i mnie <laughs> dziękuję, przypominają, żeby zawsze zaczynać i kończyć tym samym. Pamiętaj, ciało fizyczne jest na to życie, a później będzie na kolejne życie, czy w przeszłych życiach było na tamte życia. Ale ciało jest tylko na życie. Dusza jest na wieczność. Na zawsze, nieskończoność. A więc co jest ważniejsze? Każdy moment w życiu, w ciągu każdego dnia może się zmieniać. Dzisiaj lubisz to, za tydzień co innego, dzisiaj myślisz tak, jutro już możesz myśleć zupełnie inaczej i chcieć czego innego. Ale czy kiedyś naprawdę zastanowiliście się, co się dzieje po śmierci? No, jak wiemy, wrzucą do trumny, pięknie, ładnie, odbędzie się wszystko. Najczęściej ksiądz tam pokropi wodą i zakopią do ziemi. Czy naprawdę to jest koniec? Ja o tym, jeżeli wy mnie słuchacie, oglądacie mnie ci, którzy słuchacie mnie od lat, wiecie, że ja już mówiłam od samego początku, że to tylko ciało umiera, a życie toczy się dalej. Tyle, że w innym wymiarze. Dlatego swoich najbliższych nie widzimy. Co wcale nie oznacza, że ich koło nas nie ma. Ile razy o nich pomyślimy, są. Ponieważ są energią, mogą być, tak jak anioły, archanioły, wszędzie w tym samym czasie. Wszystko słyszą, wszystko widzą, co się dzieje. Pomyślisz, przy tobie są, we snach do ciebie przychodzą. Możesz nagle ulubionej cioci słyszeć, jak to zawsze garnkami, garnki, bo gotowała, więc nagle coś się porusza, jeśli chodzi o garnki, ten sam dźwięk. Ulubiony dziadek palił papierosy. Nagle Możesz powąchać i wąchasz, ktoś pali papierosy, a nikogo tu nie ma, nikt nie pali. A właśnie, dają o sobie znać w najprzeróżniejszy sposób. O, ciocia czy mama uwielbiała takie czy inne perfumy, konwalie na przykład i nagle czujesz ten zapach. To jest właśnie to. Dają o sobie znać. Nie, nie leżą tam w ziemi. W ziemi to leży ciało złożone. No i czy będzie gniło, czy się spali, to naprawdę nie ma różnicy. Dusza jest wieczna i nieskończona. A więc gdybyśmy tak patrzyli, nie przywiązywalibyśmy aż tak wielkiej wagi do kłótni, zwady, która po drugiej stronie w ogóle nie istnieje, do konkurencji, do zawiści, do tej złości, konfliktu i dążenia do bogactwa za wszelką cenę. Ile domów, ile samochodów, jakie i tak dalej. To zupełnie poczucie wartości by się zmieniło. Jeśli ja umrę, bo umrę, pytanie jest tylko kiedy, co ja zostawię po tej stronie? Jaką pamięć o mnie? Czy zostawię coś wartościowego, co może być wieczne? Czy nic? Wręcz może złość, zawiść i wszystko to, z czego nie będzie się potem człowiek chwalił, jak będzie przechodził na drugą stronę i sam siebie oceniał, tak jak to naprawdę jest i rozumiał, co zrobił, i dobre, i złe, jakie to odniosło i poniosło konsekwencje, co się działo z tego powodu, z powodu naszych akcji, słów, spojrzeń nawet. Co zrobiliśmy dobrego dla drugiego człowieka. Gdzieś może trzeba było nawet się poświęcić. Zależy od misji życiowej. Każdego misja życiowa może być zupełnie inna. I teraz, kiedy już jesteśmy po drugiej stronie, czy możemy poklepać się po ramieniu i powiedzieć tak, zrobiłam, zrobiłem dużo dobrego, dużo pomogłam, wiele się poświęciłem, ale tak mi dzisiaj jest z tym dobrze. Rozumiecie? Więc zależy, jak się na życie patrzy. Ponieważ to jest czas ryb, więc nie dziwię się, że tutaj dusza, czytanie na poziomie duszy, ta dusza nasza chce, żebyśmy wiedzieli, Że jest to nieskończoność, wieczność i to, czego się tu nauczymy, to, czego doświadczymy, to, co uczynimy, zabieramy ze sobą na drugą stronę, a potem do przyszłych żyć. Co to będzie? Czy to będzie coś pozytywnego, czy może destrukcyjnego, toksycznego? A więc warto w tym momencie zastanowić się. Jeżeli patrzymy pod kątem śmierci i tego, że ciało złoży się do grobu, a dusza żyje dalej, co należałoby zmienić? Co będziecie uważać za toksyczne i destrukcyjne? Zachowania, myśli. I co wypadałoby zmienić na to, żeby było zdrowe? Oczywiście zdrowie jest ogromnie tutaj też ważne i to, żeby dobrze się czuć. Bo jeżeli ciało pokazuje, że zaczyna chorować, źle się czuć, to w tym jest wiadomość i duszy. Czy dbasz o siebie? Czy rozumiesz, jakie będą tego konsekwencje? Natomiast jeżeli macie, kochani, a każdy z nas ma kogoś bliskiego po drugiej stronie, czy to z rodziny, czy znajomi, przyjaciele, sąsiedzi, ludzie, którzy byli w jakiś sposób bliscy, warto im w tym momencie wysłać myśli miłości i może podziękowania za to, kim byli w życiu, co pozostawili, na przykład tęsknotę, tęsknimy za nimi. Jeżeli coś macie do powiedzenia, podziękowania, wyrażenia miłości, teraz to jest naprawdę dobry czas. Następnie wierz, <laughs> aż się roześmiałam, ponieważ to jest właśnie dokładnie to, co symbolizuje znak ryb. A ze Słońcem, Wenus i Nowym Księżyca w rybach i tak jest. To jest w tej chwili ogromnie istotne. Przede wszystkim wierz w siebie samą samego. Wierz w magię i cuda. Jeżeli potrafisz uwierzyć, to i potrafisz to osiągnąć.
No, to jest cała mantra ryb. Jeden z sekretów wszechświata jest moc wiary. Słyszeliście na pewno powiedzenie: wiara czyni cuda. Przecież placebo, efekt placebo, to jest właśnie to, że podaje się coś, mówi się, że to taki czy inny lek na przykład i człowiek tak bardzo w to wierzy, że pomoże, że naprawdę pomoże. Mimo że to może być witaminka tylko. A więc czas uwierzyć, że może się stać i zaczniecie doznawać i obserwować cuda. Czasami trudno jest być pozytywnymi, optymistycznymi, kiedy w życiu spotkało wiele zła niektórych i przestaje się wierzyć w to, co dobre, wspaniałe, ale tutaj z tą wiadomością widzimy, że przeszłość nie musi równać się przyszłości. Przeszłość już była. Wyciągnąć wnioski, czego się nauczyliśmy i przez ten moment obecny, tę chwilę, w co wierzę, kim jestem, czego pragnę, do czego czuję pasję, czego bardzo chcę. Już to widzę. Widzę, że się staje. Chcę prawdziwego mężczyznę, kobietę w swoim związku. Prawdziwego znaczy to dokładnie, czego pragnę. To już widzę tę osobę przy sobie. Widzę, jak się z nią czuję. W ten sposób przyciągasz jeszcze bardziej. To już jest w tym magnetyzm. Od serca, od duszy stać się musi. Tylko kwestia boskiego czasu. A więc zastanów się, czego naprawdę pragniesz, co potrafisz sobie wyobrazić. Nawet jest powiedzenie, jeżeli potrafisz sobie wyobrazić coś, to się stanie. Jeżeli nie, to nie może, ponieważ nie przyciągasz tego w ogóle do siebie. Nie leży to w twoim polu elektromagnetycznym czy w polu przeznaczenia.
Wszystko jest możliwe. Jak długo potrafisz to sobie wyobrazić i wierzyć w to. Absolutnie wierzyć. I dopiero zobaczysz, że najlepsze jest jeszcze przed tobą. No piękne te wiadomości, takie typowe rybie. Co mogę zrobić, żeby wnieść jakąś różnicę, pyta dusza. No i znowu, to też są ryby, poświęcenie. Często się mówi, że ryby mają różowe okulary, są bardzo empatyczne, współczujące i dlatego przyciągają do siebie narcystów i socjopsychopatów, bo ryba powie, każdy ma jakąś rację w sobie i wszystkim chce pomóc. Dlatego 12. dom ryb to także opieka nad szpitalami, więzieniami. No tak, więzienia, szpitale, różne instytucje pomocy. Ta empatia, dobre serce. Więc co nie pozwala ci spać w nocy? Co powoduje, że aż się w tobie gdzieś tam coś dzieje, kiedy myślisz o czymś, chcesz aż krzyczeć. I z tego bólu, z tej niewygody, co możesz kreować dobrego? No właśnie. I na dzisiaj dusza mówi, uczyń różnicę w czyimś życiu. Już dzisiaj. Dużą bądź mniejszą, ponieważ wszystko powoduje zmianę, różnicę. Duża, mała, ale rób coś. Ja zawsze mówię, żeby wyjść z depresji, należy przestać myśleć o sobie, swoim bólu, wyjść na słońce, oddychać świeżym powietrzem i koniecznie postanowić komuś pomóc. A więc przerzucić uwagę z siebie, ze swojego bólu, ze swojego niezadowolenia, ze swojej tragedii, nieszczęść na pomoc komuś innemu. Na mniejszą bądź większą skalę. Jedni pomagają pojedynczym osobom, inni, tak jak ja, raczej pomagam i staram się, żeby to miało jak największy zasięg, cokolwiek w życiu robiłam, żeby wiele osób z tego skorzystało. A więc niesamowicie ciekawe czytanie, muszę Wam powiedzieć. Musimy wierzyć, musimy pragnąć, żeby nasze życie zmieniło się W sposób pozytywny. A więc i patrzymy, o czym myślimy, w co wierzymy, co oglądamy, na przykład w telewizji, z kim przebywamy. Bo możesz być najbardziej optymistyczną, radosną osobą na świecie, a jeżeli otoczysz się ludźmi, którzy tylko narzekają, we wszystkim widzą zło, to nie znaczy nie widzieć tego, co nie jest właściwe i nawet o tym nie mówić, ale ciągle wierzysz, że będzie dobrze, ciągle wierzysz w lepszą zmianę, ciągle patrzysz i postrzegasz optymistycznie, pozytywnie, wystrzegając się toksycznych ludzi, toksycznych związków, toksycznych układów, toksycznej żywności i tego wszystkiego, co zatruwa nas, powietrze, wodę, ziemię. I wierzyć w to, czego bardzo pragniesz, że jak najbardziej to się stanie, widzieć to już przed sobą, mieć obraz. Jeśli potrafisz to narysować, namalować, skomponować, wyrzeźbić, jak najbardziej. Zapraszam, tym szybciej się to stanie. Kochani, życzę cudownego, bo możliwy, cudownego i nie przesadzam, magicznego tygodnia. A możemy dostrzegać tego 13 marca, że cuda zaczynają się dziać. I jeśli się to będzie działo w Twojej rzeczywistości, w Twoim życiu, albo kogoś, kogo znasz, napisz w komentarzu. Piszmy o dobrych rzeczach, piszmy o tym, co się dzieje pozytywnego, że cuda się zdarzają, że wszystko jest możliwe, jak tylko bardzo tego pragniemy i w to absolutnie w 100% wierzymy. Buziaczki, uściski i magicznego tygodnia.